Witam w nowym odcinku naszej kochanej Nicei. O, to weźmy z tobą sojusz w sumie. Bo ty tutaj... Weźmy sojusz. I tak mamy na razie relację, a poza tym weźmiemy sobie tą ideę. O, już wyzywają do wojny, nie? <laughs> Tutaj jest w tej wojnie z Krym, powiadasz. No dobra, to dołącz, ale zrób łup i już nie, i już jakbyś nie dołączył. Wyślijmy flotę po Krym. Ja ich bym się z nimi w sumie wziąłem sojusz. Mam nadzieję, że nie odpowiedzieli. Ty odpowiedziałeś i ty też. Dobra, dobra. To... No widzieliście, co się stało, nie? Fajnie. Jej, jak się lubię bić z Nizaridem! Dobra, chodź, chodź. Przynajmniej już forty mamy. Dawaj nam Patriarch Authority, tak. Dawaj, dawaj, bo to więcej mi powerka jest. Tutaj tą ich flotę porozwalmy. Tutaj tych galerek, tak, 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 tak. No rozwal, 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 łubu dubu, łubu dubu, łubu dubu, łubu dubu. Ej, wszystko im zatopiliśmy. Całą flotę. Co prawda nic nie zdobyliśmy. Czekaj, floto. Floto tych. Dołącz, dołącz tutaj. Oni mają bardzo kozacką flotę i to jest problem. Ej, oni w ogóle powiedzieli... O nie, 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 nie. Musimy tu iść na razie. Musimy tu iść po tych bułgarskich separatystów. Dobra, tutaj już jest ich flota Sycylii. Możemy trochę zmniejszyć w sumie prędkość na dwójkę. Mamy trochę manpowera, dość mało. Oni mają dużo więcej, oczywiście, że tak. Co tutaj chcę zwiększyć? Tax czy produkcja? Tutaj raczej tax. Tax, tax. Bo jeszcze może jak oni będą bardziej lojalni, to coś ciekawego się... A właśnie, właśnie, właśnie. Możemy sobie wziąć ten Expelling Zerotris i dostaniemy na nich moralki jeszcze większe. Kosowo zdobyli, od razu nam pieniądze strasznie spadły, ale to zaraz odbijemy i powinno być... O nie, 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 tutaj są bici. Tutaj są bici po twarzy. Trzeba im pomóc. Ej, Sycylio, biją ci po twarzy. Dobra, to ja nie pomogę. Jak ty nie pomagasz, to sobie samemu, to ja ci też nie pomogę, no. Okej. Nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj tu, wracaj. Wracaj. A może? Czekajcie, może rozwalimy tą ich małą flotę. Dobra, na razie jest dość mocno rozwalana. Okej, tymczasem Kosowo, dobra. To wracajmy już tutaj, bo tutaj przyszła ich armia jakaś. Ej, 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 tutaj są rozwalani. Tą flotę im rozwalamy.
Teraz już im tylko zostały heavy shipy, więc nie powinno być tak łatwo, chociaż, dobra, jak dojdzie już ta flota, to ich wyciągnie. Nie no, Boże, ale... Wow, zatopili nam heavy shipa, a my im 8 galerek zatopiliśmy. Nie no, to nieźle. Nieźle poszło. Dobra, chodźmy już te forty tu obronić, bo już się zbliża ich horda. Fajnie by było, jakby ta Wenecja w ogóle coś zrobiła, nie? Albo coś takiego, ale no wiem, że za dużo proszę, no. Czyja to flota? Czy to jest naprawdę ich flota? W sensie Sycylii. Transportówki. Nie wiem, chodźmy tędy. Pod ten fort jako... W ogóle włączmy tutaj tak, po pierwsze, zmień tutaj edykt na defensiveness, póki jeszcze pamiętam. Tutaj też daj defensiveness. Trzeba było te forty spalić. Trzeba było te forty spalić. Ale no cóż, no już za późno. Dobra. Idźmy na początku może pod ten fort. Tutaj są góry, nie? Dobra, to nie, może idźmy tutaj na początku. Okej, schodzą z tego fortu. To idźmy pod ten, bo ten się będzie dłużej bronił. No i to jest problem. Ci bułgarscy buntownicy tyle lata. O, dostaliśmy gifta od ciebie. Czyli że ty się nie lubisz z Nizaridem. To jest dobre, warto wiedzieć, warto wiedzieć. Tutaj będziemy mieli nawet przewagę liczebną. Dostaliśmy korki. Dostaliśmy kolki, tak. To zrób sobie tutaj wszędzie state'y, skorujmy. Zarobimy 25, jak dla mnie, jak na Nicę u mnie to jest bardzo dużo. I gdzie jest ta ich flota wielka? 41 statków, w ogóle ich prawie nie zatopiliśmy. Dobra, ruszmy tak. Na początku ruszmy połową armii i tym. A to będziemy dosłać jako posiłki. Teraz to. Dobra. Okej, pierwsze zwycięstwo. I przy okazji, jak tu już jesteśmy, to spalmy to. I lećmy teraz tędy. Pod tych. Dajmy sobie tu. Możemy sobie na ciebie ten zrobić Spy Network, bo to się przyda. O, oni odchodzą, to wyślij tych najemników tutaj, żeby sobie z puntami poradzili, a resztę wojska, żeby tutaj sobie stała. Dobra, stąd idą sobie. Możesz w sumie wysłać 3000, żeby to spalili tutaj.
Stań, nie, tutaj, dobra, idź tutaj to już spalić. Czy tutaj już zostało spalone? Nie, tutaj nie zostało jeszcze spalone. Dobra, to tutaj już zostało spalone, tu też. Dobra, i teraz tu. Tutaj, tu będzie problem. Jak oni tu pójdą, bo to jest fort górski i to jest dobre, ale no trudno się będzie tam dostać. I chyba oni właśnie teraz tam idą. Co ono byłoby smutne. Dobra, spal tutaj. I ta bitwa w sumie, z którą mieliśmy, nie była taka do... Nie, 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 nie. Tutaj oni flotę nam dzielą i to jest problem. Że oni robią divide et impera, a nie my im robimy divide et impera. No. O, czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 nie. Tutaj już dojdzie do bitwy. A, to jest ich flota. Czekajcie, ona jest strasznie wymęczona. Tam w ogóle ten fort padł po 2 dniach. Znaczy 200, nie, ale... Dobra, ich flota jest strasznie wymęczona. To możemy to nawet wygrać. I... Boże, jakich my ich topimy! A, bo to była transportówka. Dobra, to wiele tłumaczy. Dobra, to idź tędy po tych. Tutaj jeszcze z kimś zawalczymy. 600. Mamy już galery strasznie... Tamta już zatonęła. Ale powinniśmy ich topić, chociaż nam też nasz test topią. Na razie dwie galery poszły na dno. 3 aż poszły na dno. Nie wiem, czy to było takie warte. Rekrutujmy galerki pod force limit. A ten statek to od razu rozwalmy. Sailorsów przynajmniej da. A ten idź tutaj po Kosowa. O, już się zbliżają wrogowie, już się zbliżają, dobra. Oni już sobie ten, ich pokonali? Dlaczego tutaj mi całą prawie, a ich armię wezwali? Nie wiem. Idźmy tędy. Podziel na pół i to wyślij od razu, a to podziel jeszcze na pół i wysyłajmy tak. Tutaj nawet oni dziurę w murze zrobili. O nie, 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 nie. Dobra, chodźcie. Chodźcie, sojusznicy, no. Bo tutaj wielka batalia będzie. Dobra, tutaj oni nawet nie zdążą, okej. Więc tutaj zwycięstwo. Idźmy tymi tutaj. Drugie zwycięstwo na tym forcie. My musimy tutaj sobie flotę dorekrutować. Te 25 galer już powinno zatopić tą całą ich flotę. Nie idzie tak źle, o dziwo. Z pieniędzmi idzie gorzej, ale no cóż. Oni by dali 2000, jakby się udało wygrać. To by całe nasze problemy ekonomiczne rozwiązało mniej więcej. Schodźmy sobie tędy. Lotaryngia się z Francją bije po twarzy. A raczej Francja bije Lotaryngię po twarzy. Dobra, tego doradcę może wyrzucić na razie. Coś tam oszczędzimy zawsze. Czekajcie, jaki tutaj jest ten?
Jak tutaj są lagi, nie? A, już zapomniałam, przecież tutaj na każdym autosave'ie musimy się bać, że ten nam grę wywali. W sumie, tak jak ja patrzę, ten Fort Vipsos już jest niepotrzebny, bo tutaj tak, jak oni padnie ta linia fortów, to oni i tak wejdą jak do siebie. Więc tak, dzielmy na pół, wyślij tak, wyślij tak, ty leć od razu i wyślijmy teraz tak. Zobaczmy, jak to wejdzie. Tak i połowę jeszcze potem. Tutaj ich buntownicy zatrzymali. Jej, to może być ten. I zobaczmy sobie na statusy tych armii. Mamy dużo większe moralki i w sumie wygrywamy ich nieźle. Pokonujemy. Idźmy dalej. Nie, nie, na razie się brońmy, na razie się brońmy. Nie ma sensu. Nie ma sensu ryzykować. Chodźmy dalej i brońmy się. Ty szybko tam uciekaj, bo ci już idą. No właśnie. Dobra, oni tutaj sobie staną. Okej, no na razie możemy tak toczyć wojnę. Problem jest taki, że ich na... Musimy tych tutaj posłać. Jak tam ich manpower palimy? No tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Ta wojna też tak średnio idzie. A jest tam byś pisował ze mną? Nie. O, zdesantowali się na Bengazi. Sycylia. Sycylia robi coś użytecznego. Wow! Wow! Ej, a wbijmy się tak jednym stakiem zwierzacko. Zobaczymy, czy to będzie lepiej, czy gorzej niż z posiłkami. Okej, Liazon już wyszedł. Dobra, nie obchodzi mnie to. Ta wojna mnie najmniej obchodzi. O nie, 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 nie. Teraz posiłki mi dojdą. Trzeba było z posiłkami to zrobić. A nie jak zwierzak. Chociaż, gdyby te posiłki mi nie doszły, a dojdą. Chyba? Nie, nie doszły. Dobra. Teraz musimy z tymi się bić. Chociaż może nie, nie zrezygnują. Dobra. Dobra, to tak średnio raczej teraz będzie. Kiedy dojdzie do bitwy 28? Dostali -1 po twarzy, ale mają linię, a my... Ej, drugie zwycięstwo! Nie, no ja nie wierzę w to, co się tu dzieje. Odbij to. To jest najważniejsze. I wracajmy sobie tutaj. Bardzo duże straty, ale dwie wiktorie po sobie. Ej, czy mamy przewagę liczebną? Wow! Wow! Tylko problem jest taki, że zaraz ta przewaga liczebna zniknie, bo przyjdą tutaj i ich stack wipe'ują tutaj.
No ale no cóż, no. Co poradzisz? Możemy może spróbować iść do... Chociaż ja tutaj bym wolała mieć flotę już przygotowaną. Kiedy się te galerki wszystkie zbudują? O, już się budują. Dobra. Flotę mieć taką, która by mogła z tą ich flotą konkurować. Dobra, taka już może z nimi konkurować. Lećmy sobie tędy i spróbujmy Adan odbić. Znaczy, nie w sumie odbić, tylko podbić, bo chyba nigdy tak daleko nie doszliśmy. Nie no, na pewno nie, tak daleko nigdy nie doszliśmy. Tak, idźmy tędy szybko. Tylko ciekawe, gdzie te... Dobra, ci tu idą. Okej, zrób dziurę w murzu. Mamy dość sporo do siege'a, więc powinny ten fort paść. Ej, w sumie nie są tak daleko oddania nam tylu pieniędzy. To by było bardzo dobre, jakby nam tyle pieniędzy oddali, bo to by uratowało nasz skarbiec, nie? Który na razie to świeci tymi pożyczkami, nie podatkami. Chciałbym, żeby podatkami świecił. Ej, ale w sumie dobrze, że my na nich to robimy. O nie. Zbliżają się. Nie wiem, czy ja nie przesadziłam z tak szybką kontrofensywą. No zdobądź to, proszę cię, no. Na kolanach, błagam cię, no. Masz to zdobyć. To jest twoje jedyne zadanie. Masz jedno zadanie. Jest! Padło. Na 21. Dobra, palmy, oczywiście. I lecimy dalej. Tutaj są wzgórza, więc tutaj dobro nieźle będzie. Okej, możemy w sumie wysłać... No i znowu się tu desantują, nie? Ech, nie biorą wnuki nauki, dziadów nauki, wnuki. Czy coś takiego. O, czekaj, czy oni na Cyprze zbudowali fort? Ej, jak my skontrolujemy morze. Czekajcie, gdzie jest ich flota? O, tu jest ich flota. Idźmy. Idźmy po tą flotę ich. Tak, tak, tutaj jest też spora batalia, my do niej dołączymy. Tutaj są statki, ale też są galerki, dobra. Spłaćmy tą pożyczkę, tak będziemy spłacać starymi pożyczkami nowe. Znaczy nie, odwrotnie, nowymi pożyczkami stare. Zrobimy tutaj dziurę w morzu i miejmy nadzieję, że to szybko zdobędziemy. Okej, oni sami już sobie to udało im się pokonać. Dobra, to wracaj. Nie, no i oni tutaj stack wipe'a wyrwą oczywiście. Zrób dziurę w morzu tutaj. I teraz jeszcze ci stack wipe'a wyrwą, nie? No tak. No, palisz trochę manpower, Sycylia, palisz. No ale przynajmniej flotę masz dość sporą. Lećmy tędy, bo teraz pewnie oni wyszli stąd. Albo nie, leć tędy, bo tak będziesz mógł patrzeć, jak ich armie lecą. Możesz ty tu już to spalić? Dobra, jeszcze nie pal może. Jeszcze może nie. Też trochę z łupionka pieniędzy będzie na pewno, więc sobie rozstaw się tak.
Zostawmy się tak. O Boże, ile złupiona pieniędzy leci, już nawet zarabiamy. Z 6 dukatów z tego zarabiamy. Tutaj jest ich flota. Dobra, oni znowu ją jakoś podzielili dziwnie, coś rakowo zrobili. Mi to pasuje. Ej, nie, ale my już w sumie na White Peace'a moglibyśmy zejść, nie? Nie, jeszcze nie. A na pieniądze? Znaczy na pieniądze to raczej na pewno nie. Jak nie chcą nawet na White Peace'a, ale może się udać ta wojna o pieniądze nawet. O, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, idźmy tędy. Zostawmy tą jedną galerę tutaj. Niech ona sobie szpieguje. A tymi poszukajmy ich floty właśnie. Oni jeszcze nie chcą pisać z pieniędzmi, ale są zaraz bliżej oddania mnóstwa pieniędzy, nie? Bardzo ich zadłużymy. Dobra, lećmy po tą ich flotę. Mamy 24 koks galerki przeciwko 7 heavy. Powinniśmy to rozwalić. Dobra, nasze galerki też toną nieźle. Ale ich heavy też toną. Ile straciliśmy? Nie straciliśmy nic, a oni całą flotę stracili. Wielka wiktoria. O, oni nawet już partykularystów mają. No ciekawe. Zrób dziurę w morzu, dziura, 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 szybko. Dyplomatyk, dobra, zrób to, bo to jest galer compatibility, dostaniemy jeszcze. Zrób dziurę. Okej. Kiedy kolejne idee w sumie? A, jeszcze dużo do kolejnych idei zostało. Okej, tutaj jakiś Psków leci, ale to z tej wojny, które mają. <laughs> Boże, oni są już cali pod okupacją. I to dlatego, że mi pomagali. Znaczy nie, tak średnio mi pomagali, ale no chcieli pomóc przynajmniej. To już jest jakiś plus. Zostawmy tutaj na razie flotę, żeby się ponaprawiała. No a tam ta Bułgaria to coś tam rakowego robi, nie obchodzi mnie to tak szczerze. Ej, nie, i Hanat ma buntów, nie? Dobra, dawaj prestiż. Powoli się do zera zbliżamy z prestiżem, czy jeszcze większe monarchii będziemy mieli. Oni też zaraz bardziej się zbliżają do pisowania ze mną. Może się jeszcze jakieś terytoria uda zabrać, coś, nie wiem. Tutaj na przykład bym to w górach zabrał, albo jakieś ten dojście do tej. Już by tak chcieli? Nie, ale a tak? Chciałbym to jakoś tak spisować. Może się im całą tak zabrać. Nie, no tak na pewno nie będą chcieli. Dobra, a za same pieniądze, już same pieniądze by oddali. A ja chcę jeszcze od nich war repsy, bo te war repsy to majątek będzie na pewno. Więc lećmy na Damaszek. Stańmy sobie tu na razie. Spalmy im w sumie prowincję. Tak wiecie, zawsze będziemy mieli gorzej. Tutaj jakiś ten Halep im spalmy, palmy ten. Palmy wszystkie ich prowincje zdradzieckie. Dlaczego wy bunty tłumicie, no? Po co? Po co? Dobra, idźmy dalej. Tutaj róbmy dziurę w murzu, róbmy, bo to się bardzo przyda.
Tutaj problem jest taki, że to jest... A nie, to jest Damaszek. Ja zawsze myślałam, że to są wzgórza i właśnie idą. To jest problem. Dobra, spalmy jakby co. A nie, to jest mniejszy też nasz ruch. Możemy już może spróbować spisować to czy coś, nie wiem. Okej, home spadło. Oni się w tym Damaszek wbiją, no chyba. Chyba że idą tam bardziej w tą stronę, to w sumie dla nas lepiej. Możemy tutaj jeszcze tu... Nie, oni się tu wbijają. Dobra, zostaw tutaj 700, bo jak ich stracimy, to nawet nie będzie tak źle. Idźmy. Dlaczego my musimy okrążyć wszystko, no? Lecimy tędy. Mam nadzieję, że to tam... O nie, mi się nie udało tam dorzucić tego dobrego generała. Dobra, mam nadzieję, że oni wytrzymają. Tutaj ci ich przynajmniej na kilka sekund przytrzymają. Okej, mam nadzieję, że tutaj się uda wygrać, zanim ci dojdą. To jest teraz wszystko od tego zależy. Armaty, szybko, wszystko, wszystko, szybko. Tak, udało się, udało się. Może się... Tak, już chcą pisować. Dobra, może Demetrias im zabierzemy czy coś? Czekaj, może stoczmy jeszcze tą bitwę, może się zgodzą na jeszcze coś takiego. Tak, zmniejsz tą inflację o 2. Zmniejsz. Zjednoczmy jednostki. I tutaj jak się wbiją, to dostaną ten chyba -1, albo nic nie dostaną, ale i tak mniejsze siły. Powinniśmy ich masakrować. Ich w sumie nieźle masakrujemy. Dobra, już zmasakrowani. Bliscy są takiego pisa. Ja może przesadzam, ale no fajnie było mieć tutaj połączenie z tym i bardziej rakowe granice. Więc no zróbmy tak. Nie, nie, ja tutaj nie chcę nic. I zróbmy tutaj dziurę w murzu. Ten Heraklios nowy to też jest niezły. Zadymiarz. Ja może... O, już się zgodzą tak spisować. Dobra, już nie przesadzajmy. Pisujmy tak. Mamy pieniądze. Spłaćmy pożyczki. Ej, ile my zarabiamy? <gasps> 5 repsów? Mamy jeszcze pieniądze, to tutaj szybko ten buduj, buduj forcik. Tak, buduj tu forcik, szybko. Buduj forcik. Ten możesz skasować chyba. Tak, ten skasuj. Tak, będziemy mieli tutaj forcik. Ej, udało się Nizaridów pokonać! Nie wierzę w to, co się stanęło tutaj. Force limit jeszcze... Mamy jeszcze... Nie, nie mamy niestety większy force limit floty, a szkoda. Ale udało się pokonać Nizaridów. Ja nie wierzę, co się stanęło. Jeszcze im ograbić doszczętnie. Już pożyczek nie mamy. No czuję się jak nowy. Czuję się jak nowa Nicea. Udało się. Na razie Niceę od upadku ratować.